I wtedy też zacznie zmieniać się twoja rzeczywistość finansowa, ponieważ to ty jesteś kreatorem i kreatorką swojej relacji ze światem zewnętrznym. Więc jeżeli w twoim umyśle istnieje przekonanie, że coś jest dla ciebie trudne, że coś jest ciężkie, że coś przychodzi z trudnością albo z łatwością, to wtedy taki dowód w świecie fizycznym będzie się dla ciebie kreował. I ograniczenia, które nakładasz na siebie, świadomie bądź nieświadomie, sprawiają, że ta rzeczywistość, w której żyjesz, jest przyjemna bądź trudna. A ta trudność w twojej rzeczywistości fizycznej służy tylko temu, aby spojrzeć w głąb siebie i powiedzieć: wystarczy, dziękuję, wybieram teraz lekkość, wybieram teraz obfitość, wybieram teraz zupełnie nową perspektywę.